Witam Państwa, jesteśmy w salonie Dwa Kółka, 30 km od Bydgoszczy, w Nakle nad Notecią. Mieścimy się tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła, a dokładnie 200 metrów od niej. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, motorowery, quady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich do naszych sklepów internetowych salon2kółka.pl oraz quadypolska.pl. Informujemy, że wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj oraz prowadzimy sprzedaż ratalną przez telefon. Proszę Państwa, zgodnie z obietnicą pokazujemy dzisiaj nowe quady, które dotarły do nas wczoraj. Modele Fourcraft 125, czyli tak zwany Fourcrafcik, mniejszy Fourcraft. Przypominam Państwu, że mamy cały czas w sprzedaży modele Fourcraft 250. To są quady na kołach dziesiątkach, bez homologacji drogowej. Prezentowaliśmy je Państwu w poprzednich audycjach. Teraz pokazujemy dwa nowe kolory Fourcraft 125. One występują w dwóch wersjach skrzyniowych, wersja 1+1 lub 3+1. Tutaj mamy wersję 3+1 i mamy wersję Fourcrafta czarny mat z czerwonym oraz wersję militarną, która tak samo jak wersja Fourcraft 250 posiada aluminiowe felgi i jest w kolorze zielonym. Silnik oczywiście Tao Motor, Fourcraft to produkcja Tao Motor. Mamy na to 2 lata gwarancji. Czterosuw jednocylindrowy, pojemność 125, moc około 14 koni, rozruch elektryczny, układ zasilania to gaźnik, skrzynia biegów do wyboru. Tu mamy wersję 3+1, ale mamy również na magazynie jeszcze wersję 1+1. Co to oznacza? 3+1 mamy 3 biegi do przodu, 1 do tyłu, a w 1+1 mamy pełen automat, czyli albo do przodu, albo do tyłu. Koła ośmiocalowe, stalowe po prawej stronie w wersji czarny mat z czerwonym albo aluminiowe w wersji zielonej. Hamulce przód i tył to tarczowe hydrauliczne, łańcuch 428, wymiary: długość 1500, szerokość 1000, wysokość do siedziska od podnóżka 600 mm, maksymalne obciążenie 120 kg.
Tak to wygląda w przypadku quada Fourcraft 125. Jest to nowość, te pojazdy dopiero się pojawiły. Długo na nie czekaliśmy. Oczywiście fajne kompozytowe też bagażniki, o których nie rozmawialiśmy. No i oczywiście elektroniczny licznik. Proszę Państwa, to by było tyle na temat quadów Fourcraft 125. No teraz kiedyś nie trzeba było dodawać, bo był tylko 250, teraz mamy Fourcraft 125. Zapraszamy wszystkich do naszych sklepów internetowych na salon2kolka.pl oraz quadypolska.pl. Zapraszamy również na nasz kanał na YouTubie, profil na Facebooku oraz na nasz Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, salon2kolka.pl, quadypolska.pl. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.